Widzimy, obserwujemy w tej chwili ułożenie mości po raz kolejny. Poszkodowany oddech. Tego oddechu nie ma. Już jest informacja, co powiedzieć, dzwoniąc na pogotowie. I świadek zdarzenia podejmuje resuscytację, rozpoczynającą się od trzydziestu uciśnięć klatki piersiowej.
Telefon do służb ratowniczych został już wykonany. W zależności od miejsca zdarzenia jednostki dysponowane są siły i środki do takiej ilości, która będzie niezbędna do udzielenia pomocy, zlikwidowania zagrożenia oraz zakończenia tych działań.
Ponieważ jedna osoba jest resuscytowana przez przygodnych świadków, dwie następne znajdują się w drugim pojeździe, zadysponował na samym początku dwa zespoły ratownictwa medycznego.
Najechania na wypadek albo nie Służby pogotowia ratunkowego oraz Straży Pożarnej, jak i Policji. Kierującym działaniami ratowniczymi jest strażak Państwowej Straży Pożarnej, który ma za zadanie koordynować i współpracować z pierwszym lekarzem
Bo to są zawsze wyjazdy do nagłych przypadków, często w tragicznych okolicznościach, ale wydaje nam się, że warto, aby też i mieszkańcy województwa wiedzieli o tym, że taki system istnieje, że ci ludzie wykonują tak odpowiedzialną pracę, by także mieli do nich szacunek i wdzięczność za to, co robią, ale też warto wiedzieć o tym, jak ten system funkcjonuje, to znaczy, że są numery telefonów, miejsca, do których można się zwrócić w sytuacjach, kiedy ta pomoc jest potrzebna, że dobrze, by ludzie też sami wiedzieli, jak zachować się w takim momencie, kiedy widzą takie tragiczne zdarzenie. Dzisiaj myślę, ta prezentacja z udziałem dzieci, młodzieży była taką lekcją edukacyjną, a wierzę, że dzięki też Państwa pośrednictwu mediów Więcej osób się o tym dowie, jak to wszystko funkcjonuje. No i też oprócz tego wszystkiego chcielibyśmy przekazać informację, że ten system działa dobrze, jest bezpieczny, powoduje, że mieszkańcy naszego regionu mogą czuć się no właśnie bezpiecznie i wiedzieć, że w sytuacji, kiedy będą tej pomocy potrzebować, właściwe służby, wykwalifikowani pracownicy, wyposażeni w odpowiedni sprzęt finansowany z budżetu państwa będzie do ich dyspozycji po to, by udzielić tej pomocy.
Czyli system jest na wysokim poziomie.
Uważam, że to jest bardzo dobrze zorganizowana instytucja. System ratownictwa medycznego jest finansowany z budżetu wojewody. Nasz poziom finansowania jest jednym z najwyższych w kraju, więc jest wiele powodów do tego, by wyrazić satysfakcję z tego, jak ten system działa, ale i też no, upowszechnić tę wiedzę, bo to ważne, żeby ludzie czuli się bezpiecznie, wiedzieli, że są fachowcy, którzy przyjdą z pomocą, kiedy będzie taka potrzeba.
Panie wojewodo, powiedział pan dziś, że o pół roku zostanie przesunięty konkurs na e, świadczenia właśnie, e, kontraktowanie świadczeń w zakresie usług ratownictwa medycznego.
Tak, taka decyzja zapadła.
Dlaczego?
Wystąpiłem z wnioskiem do ministra zdrowia o, o w uproszczeniu, wyrażenie zgody na takie działanie. Jest to wynikiem takiej bardzo żywej, publicznej dyskusji w ostatnim czasie tak naprawdę i przede wszystkim tego, bo z mojego punktu widzenia nie było merytorycznych podstaw, by taką decyzję podejmować. Nie chciałem, by powstało wrażenie, że mieszkańcy województwa mogą czuć się zagrożeni bądź mniej bezpiecznie dlatego, że jest jakaś dyskusja i spór o to, czy ten konkurs należy zrobić, czy nie. Więc z tego przede wszystkim względu zdecydowałem się na ten ruch i tę decyzję, po to, by też w tym czasie wytłumaczyć, że nie było powodów do takich obaw. Co więcej, są dowody na to, że wystarczyło złożyć poprawną ofertę na pewno na południu województwa, gdzie zawarte zostało porozumienie konsorcyjne, bo żadna firma konkurencyjna nie, nie planowała przystąpić do tego konkursu. Wiem o tym, bo żeby móc to zrobić, najpierw trzeba spełnić szereg procedur, wpisać się do rejestru, który prowadzi wojewoda, a takich czynności nawet nikt nie podjął, więc jeszcze raz powtarzam, na południu województwa wystarczyło złożyć poprawną ofertę po to, by rozstrzygnąć problem kontraktowania i umów na, na następne pięć lat. Jeśli chodzi o północ, rzeczywiście pojawiły się działania firm, które są zainteresowane wejściem na ten rynek, ale na mój ogląd raz późno, a poza tym obecni świadczeniodawcy przygotowują się do tego konkursu już od wielu miesięcy i uważam, że byli w stanie skutecznie konkurować z potencjalną inną firmą, która chciałaby się zgłosić do tego konkursu. Jestem przekonany, że mogli wygrać ten konkurs. Wydaje mi się, że ten czas, te kolejne pół roku bardziej jest potrzebne konkurencji niż obecnym świadczeniodawcom.
Czyli na dobrą sprawę obecni świadczeniodawcy no troszeczkę zadziałają teraz na, ko- na korzyść tych innych firm, tak?
Mam taką obawę. Mam taką obawę, dlatego też powiedziałem o tym dzisiaj, składając życzenia, podziękowania ratownikom, że powinni też no, stanąć po mojej stronie w tym sensie, by wywierać presję na swoje organy założycielskie, By podjęto rzeczywiste działania, a nie tylko opowiadano o takim zamiarze, zmierzające do podniesienia jakości standardu świadczonych usług, wyposażenia tych no, powiatowych, lokalnych centrów ratownictwa, bo tylko od tego zależy będzie efekt konkursu, a ten jest nieuchronny, bo to wynika z polskiej ustawy, dyrektyw unijnych i to nie jest kwestia mojego uznania takiego czy innego poglądu. Ten konkurs jest nieuchronny, on się będzie musiał odbyć, takie jest prawo, innego wyjścia nie ma. Dlatego trzeba się w odpowiedzialny sposób przygotować, żadne uniki, triki tego problemu nie rozwiążą.
E, odcinane, rozbierane są poszczególne zgniecone elementy w pojeździe i robiony jest właśnie dostęp tak, żeby mogły służby medyczne bezpiecznie dotrzeć do osób poszkodowanych. W tym przypadku zachodzi konieczność, w przypadku P Z M zostało to pachołkami. Jeżeli jeszcze mamy, że działania trwają w godzinach nocnych czy też ograniczonej widoczności, samochody oświetlają teren akcji przy wykorzystaniu masztów oświetleniowych oraz elementów prądotwórczych. Dodatkowo rozstawione są lampy sygnalizacyjne świetlne mówiące o
Umiejętności i ich obecność do pomocy. Dzięki temu całość akcji przebiega sprawnie.
zabezpieczają to miejsce oraz jeżeli zachodzi taka konieczność, również wspomagają nas swoim stanem osobowym.
Ponieważ zespół Państwowej Straży Pożarnej dokonał otwarcia samochodu,
Warto pamiętać, i to uwaga jest do osób bezbronnych przy tego typu zdarzeniach. Nie ma w tych działaniach liczy się skuteczność oraz profesjonalizm w udzielanej pomocy. Nie mówi się o kryterium czasowym, że ma to być zrobione jak najszybciej, nie patrząc i nie dbając o elementy bezpieczeństwa. Ale osobom udzielana jest pomoc w pojazdach, jeżeli nie ma to ciśnienia zagrożenia, że może dziać się coś niespodziewanego obowiązków i wiedzą, jak to najbardziej skutecznie wykonać.
Istotne jest to, żeby w świadomości publicznej, społecznej utwierdzać sytuację, w której mamy do czynienia z ciągle nowym tworem, czyli z Państwowym Systemem Ratownictwa Medycznego. Ciągle o tym zapominamy, ciągle mówimy służba zdrowia, czyli czytaj szpital, ciągle mówimy jakiś system opieki podstawowej, czyli myślimy o lekarzu rodzinnym w tej chwili już. Natomiast pogotowie ratunkowe to jest tak jak w takiej świadomości taka przychodnia na kółkach. A już dzisiaj w wykładzie pana profesora Jakubaszki było słychać, że to nie jest od taki sobie system, który został stworzony w Polsce, tylko to jest potężna światowa organizacja, która wywodzi swój, swoje korzenie ze Stanów Zjednoczonych, która ma szerokie podstawy europejskie i w której Polska za sprawą Towarzystwa, Polskiego Towarzystwa Medycyny Ratunkowej ma bardzo istotne miejsce, bo jesteśmy jednym z twórców tego systemu. Tutaj trudno umieści-, umniejszyć rolę pana profesora Jakubaszki, który jest jedną z najbardziej pewnie rozpoznawalnych twarzy w Europie. Jeśli ktoś pomyśli o medycynie ratunkowej, to na pewno pan profesor Jakubaszko, jakbyśmy wzięli zdjęcie z kilkunastoma osobami, to zawsze ktoś wskaże, czy w Belgii, w Polsce, w Hiszpanii, czy we Włoszech w środowisku medycznym. O, ten pan na pewno jest związany. Więc to jest istotne, żeby utwierdzać w, w ludziach, że to nie jest tylko i wyłącznie jakiś tam konkurs jeden pojedynczy, jakaś tam jedna karetka. To jest system, który później wykonuje swoje zadania, a na ile sprawnie, mieliście Państwo dzisiaj okazję przekonać się na tym pokazie, bo to był ciągle pokaz, że jesteśmy przygotowani. To ratownictwo medyczne w części medycznej faktycznie jest dobrze zorganizowane, w części technicznej, którą przede wszystkim prezentują sobie sobą siły Państwowej Straży Pożarnej, rewelacyjnie. Ja ostatnio miałem do czynienia z wypadkiem na żywo, czyli do wypadku dojeżdżał zarówno zespół ratownictwa technicznego Straży Pożarnej, jak i zespół ratownictwa medycznego ze szpitala w Międzyrzeczu i muszę powiedzieć, że od momentu, kiedy przybyli ratownicy, a byłem razem z nimi, do momentu wydobycia pacjenta z samochodu, który praktycznie rzecz biorąc wyglądał tak, że nikt nie powinien w nim przeżyć, minęło jedenaście i pół minuty. Czas rewelacyjny, sprawność duża i dzięki temu właśnie, że ten system jest tworzony przez takie osoby jak, jak, jak ludzie z Towarzystwa Medycyny Ratunkowej, jak przez system kształcenia ratowników medycznych, przez system wprowadzania jako podstawowej specjalności, jaką jest medycyna ratunkowa, można powiedzieć, że działa, funkcjonuje coraz lepiej. I proszę pamiętać, że pogotowie ratunkowe to nie są bóle głowy, to nie są bóle kręgosłupa, a to jest system służący ratowaniu życia przede wszystkim. Zdrowie w następnej kolejności. Owszem tak, ale zdrowiem może zajmować się wiele innych części zorganizowanej medycyny, natomiast my jesteśmy od tego, żeby działać w najtrudniejszych przypadkach.
Gościom dana możliwość otwarcia tylnych drzwi. Również ratownicy są w środku, cały czas kontrolują stan osób poszkodowanych, jak i udzielają im wsparcia psychicznego, gdyż to jest również
Jest sytuacji stwierdzenia miejsca zdarzenia.
Zespołu ratowniczo. To będzie
Został zadysponowany dodatkowy trzeci zespół ratowniczy. Przypięty pasami, aby można było go bezpiecznie i stabilnie przenieść do ambulansu wytransportować
Bardzo nam zależy na tym, aby znowelizować sposób finansowania tak, żeby w oddziałach ratunkowych były finansowane procedury, które się wobec pacjenta w nagłym zagrożeniu życia wykonuje. I myślę, że, że resort zdrowia w tym kierunku podejmie odpowiednie kroki. W tej chwili są już tego prodromy. Cieszy natomiast to, co się dzieje w fazie przedszpitalnej, bo mamy wystarczające zabezpieczenie finansowe dla systemu przedszpitalnego, a więc zespołów ratownictwa medycznego są dobrze wyposażone, mamy wystarczające ilości ambulansów ratunkowych, mamy dobrze wykształcone kadry. To wszystko w tej chwili jest jakby dopinane, jest prowadzona pewna racjonalizacja kosztów, choćby między drogą e, uregulowania liczby dyspozytorni centrów powiadamiania ratunkowego, które są w tej chwili bardziej przypisywane jurysdykcji wojewody na każdym terenie i jakby zmniejszania ilości tych dyspozytorni ratunkowych po to, żeby stworzyć taką silną sieć, ale też racjonalnie, w tym również finansowo uzasadnioną ilością.
Czego można życzyć ratownikom z okazji ich święta?
No przede wszystkim rozwoju, satysfakcji z wykonywanej pracy, a satysfakcja między innymi zależy również od no, godziwych warunków finansowych, żeby zobaczyli w tym swoją pełną przyszłość zawodową, kształtowanie swojego życia i prywatnego, i rodzinnego, i rozwoju zawodowego, żeby w oparciu o to, co robią w tej chwili, mogli no, długo i szczęśliwie funkcjonować z korzyścią dla nas wszystkich, ale również dla siebie.
Uwagę na to, ile osób potrzeba, żeby przenieść Jednego człowieka. Potrzebni są wszyscy uczestnicy P Z M.
Również w przypadkach z wypadkami drogowymi istotne jest, tutaj może nie zostało to tak zdefiniowane czy zauważone, ale jeżeli doszło do zdarzenia i osoba jest w szoku, może również oddalić się z miejsca zdarzenia. Należy w bezpośrednim sąsiedztwie zawsze przeszukać teren, czy nie ma jeszcze ktokolwiek czy pomocy. Również może się tak zdarzyć, że w pierwszej fazie działań adrenalina jeszcze pozwala
Dla mnie był
się.